I wielki powrót do wioski. Tutaj Mimmi gramy w Aśkę i mamy właśnie atak szkieletów. Okej, to ja się może szybko podleczę. Udało mi się zamknąć palisadę w placówce, tam kopalnianej. Teraz zamykam dodatkowy krąg palisady w wiosce. Znaczy budowę. No wiadomo, że budowę na razie. O. No właśnie, bo tu trzeba zamknąć. Aby tak łatwo mi się tam wrogowie nie dostawali. I nie udało mi się też wskrzesić wszystkich mieszkańców, którzy polegli, niestety. Jest chyba na to limit.
O tyle zauważam taką jedną rzecz, że jak jest ta główna droga, to zazwyczaj wrogowie przechodzą tą główną drogą. I zostawiam sobie tą jedną główną drogę, reszta robi tych mniejszych. Jest szansa, że będą zawsze tędy przechodzić i mogę się fortyfikować z tej strony. Jest taka szansa. Oj, trafili mnie. Auć. Ojć. No. Uniki, uniki, uniki. No dobra, to leczymy się szybciutko. Potrzebuję wywoływać kolejnych ludzi, a żeby to zrobić, potrzebuję niebieskich kamieni, więc liczę, że... Dzięki, dzięki za klepanko po tyłeczku, klepanko, zdrowotne klepanko. Mam nadzieję, że wylecą z was jakieś nagrody w postaci niebieskich kamyczków. Muszę też pousuwać te nagrobki. Mogłam sprawdzić, ile mi w oku brakuje.
Bo może wystarczy jeden, żeby wywołać już kogoś. 65. dzień. Nastał poranek. Odbudowujemy wioskę, jesteśmy pełni nadziei. Okej, to ja sprawdzę, czy mi pasuje tutaj. O właśnie, bo jest jeden potrzebny. Odporny na zimno, wykuty w burzy. Idziemy w ciebie. A, nie mam młotka. Potrzebuję młotek. O, ktoś się połączył. Ciekawe, ciekawe, czy jesteś jakimś graczem, czy jesteś kimś, kto mnie ogląda. Czy zaraz wyjdziesz, bo stwierdzisz, że to nie twoja bajka, też tak może być. Gdzie ty w ogóle na mapce jesteś? Nie widzę go na mapce. A powinnam widzieć niebieski znacznik, że niby w tym kierunku. O, jest.
Przywitamy się ładnie, najwyżej wyjdzie, bo stwierdzi, że nie jest godzien. Ale może jesteś kimś, kto mnie ogląda, albo jesteś po prostu graczem. Niestety tu mi nic ciekawego nie wypada, same kości. No to ja robię swoje, on robi swoje. Cokolwiek tam robi. I teraz go nie widzę. Ale jesteś w tamtym kierunku. Biegasz po wiosce, no. Może kompletujesz rynsztunek. Nie odzywasz się, może nie wiesz, jak to zrobić. Co tu się wyrabia? Czemu nagle wszyscy są bezdomni? Aha, czyli przyszedł gościu i zaczyna mi niszczyć wioskę. Ekstra, super. No cóż, nie wszyscy